Wykonaliśmy najważniejsze zadania, które zaplanowaliśmy w sferze inwestycyjnej. W ramach wydatków majątkowych najwięcej przeznaczyliśmy na poprawę infrastruktury drogowej, na dostępność transportową regionu, bo aż 62% w całej puli wydatków inwestycyjnych. Zakończyliśmy budowę mostu w Milsku, oddaliśmy do użytku Centrum Kreatywnej Kultury, to w tej sferze społecznej, ale również Centrum Zdrowia Matki i Dziecka. To są takie trzy ikony, ale tych zadań inwestycyjnych udało się zrealizować znacznie więcej i to najwięcej właśnie w obszarze poprawy infrastruktury drogowej. Samorząd konsekwentnie realizował inwestycje w obu szpitalach. Udało się pozyskać środki z Polskiego Ładu, również na poprawę infrastruktury w szpitalu w Gorzowie, w szpitalu w Zielonej Górze. Zakończyliśmy budowę ośrodka geriatrycznego w Torzymiu. Prowadzimy Centrum Zdrowia Psychicznego w Zaborze oraz Centrum Zdrowia Psychicznego w Obrzycach i w Ciborzu. I tu zadbaliśmy odpowiednio o poprawę warunków hospitalizacji, ale też realizowaliśmy bardzo duże projekty w zakresie termomodernizacji. Ten największy to zakończona termomodernizacja szpitala klinicznego w Zielonej Górze. Nie zapomnieliśmy o inwestycjach w kapitał ludzki. To są stypendia sportowe, to są stypendia dla utalentowanej młodzieży, dla studentów medycyny, pielęgniarstwa, położnictwa, ale również dla absolwentów psychologii, którzy wybrali specjalizację w zakresie psychologii klinicznej i również dla lekarzy, młodych lekarzy, którzy wybrali specjalizację w zakresie psychiatrii dziecięcej. Realizowaliśmy budżety obywatelskie dla młodych, dla seniorów, dla obszarów wiejskich. Takie małe nieraz programy jak promocja równego traktowania kobiet i mężczyzn, jak projekty dla pszczelarzy, dla działkowców, dla klubów sportowych, chociażby w tym czasie suszy w zakresie podlewania boisk. Także realizujemy naszą politykę regionalną w sposób zrównoważony, dbając o tworzenie warunków do rozwoju gospodarczego. Dzięki temu samorząd lubuski pod tym względem zajął drugie miejsce w Polsce pod względem inwestycji i wydatków majątkowych, ale również zyskują mieszkańcy, bo dzięki temu, że PKB rośnie, zasobność portfeli mieszkańców również i pod względem zamożności obywateli też zajęliśmy za ubiegły rok drugie miejsce w Polsce.